Halo? Nie, nie twoja sprawa, gdzie jadę. Może jadę na działkę, może nie. To jest moja sprawa. Ja ślubowałem wierność i uczciwość, a nie, że będę mówił, gdzie jadę. Ja jestem dorosłym mężczyzną i będę jeździł, gdzie chcę. Dorosłym facetem jestem. Tak pozmywałem naczynia. Ale dlatego, że chciałem, nie dlatego, że się ciebie boję, larwo jedna.
Przepraszam bardzo.
Co?
Przepraszam bardzo. Jechała już siódemka?
No jechała już właśnie, panie. Zawsze się spóźnia, a dzisiaj jechała i mi się harmonogram dnia zepsuł. Na MZK Opole nigdy nie można liczyć.
Kurde, szkoda.
No szkoda, szkoda, bo się spóźnię na prezentację.
Na prezentację?
Tak, proszę pana, dostałem zaproszenie na prezentację ekskluzywnych garków ze styropianu i gumoleum.
Proszę pana, przecież tylko pana naciągają na tych prezentacjach.
A gdzie tam naciągają? Wszystko, co ja kupiłem, to mi się zawsze sprawdzało, wie pan? A pierwszy to był odkurzacz sąco piorąco gotujący, wie pan? On z tego, co znajdzie na dywanie, gotuje obiad. Głównie potrawy z regionu Roztocza. <laughs> Potem kupiłem na wątrobę taką prozdrowotną butelkę z azbestu od ojców Pio i Gnio. I akurat na Gnio trafiłem bardziej. A potem to już poszło, proszę pana, wszystko kupuję.
A żona też taka zakupoholiczka?
O, żona jeszcze większa. Ja jadę po garki, a ona pojechała na prezentację tybetańskich skarpet odmładzających pięty.
Skarpety odmładzające pięty.
Pięty, ale w nocy jej założę na łeb. <laughs>
Proszę pana, tylko was naciągają na tych prezentacjach. Pewnie co miesiąc jeszcze pan płaci jakieś gigantyczne raty.
Tam, takimi sprawami to się zajmuje mój dyrektor finansowy.
Żona?
Nie, komornik mi wszedł na konto. Nic nie muszę robić, samo się spłaca. A tak w ogóle... Matko Bosko.
Która mnie bierze?
Jakaś safonka pewnie. Matko Bosko.
Dzień dobry.
Chyba nie topesz z Wuhan znowu grasuje.
Przepraszam. Jechała już czternastka?
Wszystko dobrze u panienki? Co się panience stało w twarz, jeśli można to tak nazwać?
Wie pan co? To jest makijaż. Chyba.
Przecież ona wygląda, jakby zasnęła w przedszkolu na zajęciach z plastyki. Starych nie ma, chata wolna, bal był, ale nikt nie posprzątał podłogi.
Matko Boska.
Co? Robię wrażenie, nie?
O i to jakie? Ty jakbyś się na Ukrainę przeszła, to by się ruskie 10 kilometrów cofnęły. Jezus Maria.
Taka ze mnie rakieta?
No, taka spod Bydgoszczy. Też bym nie szukał, ty.
No co? Trochę wyjechałam śminką.
No.
I się malowałam w tramwaju.
I co, dachował?
Nie, kanar mnie podziubał.
Biedny zdechnie od nadmiaru chemii teraz. Coś tu się odpierdziela.
Czekaj, bo mi się powieka skleiła.
A gdzie się koleżanka wybiera w takim oryginalnym makijażu?
Jadę na wybory Miss Polski.
Na bank reprezentuje Krapkowice.
No tak, z Krapkowic jadę, no. Na te wybory Miss.
Aha, jako widz.
Nie.
Jako kontrast.
Nie.
To jako...
Jadę startować w tych wyborach. W samorządowych się nie udało. Będę rządzić jako miska.
No to jest jaka jest, jest jaka jest, ale każdy ma prawo startować, każdy ma prawo zostać wybranym, na tym polega demokracja.
No ale...
O, mój Seba był wybranym na okazaniu podejrzanych na komisariacie.
Tak?
Wszyscy na niego głosowali. Ja też.
O, super, wsparcie od kobiety. A co wygrał?
Bransoletkę na nogę.
No.
Jak Seba wychodzi z domu, to ona piszczy. Taki krokomierz.
To akurat nie jest demokracja.
No, o, gościu, a ty się znasz na demokracji, tak? A może ty też startujesz na miskę Polski?
Chyba nadzbana bardziej.
Ja akurat startuję na lidera proateistycznej, proantymizoginistycznej, proantynieekologicznej, oddolnej akcji społecznej.
To jak wy się nazywacie?
Stop wszystkiemu!
Przecież nie można być przeciwko wszystkiemu, bo się kraj nie będzie rozwijał. No co ty, jak to wszystkiemu?
My jesteśmy przeciwko takiemu światu, który zgotowały nam takie dziadersy jak pan.
A to żeś nie trafił. Ja nie jestem dziadersem. Ja nie mam wnukersów. Mam bradersa tylko, ale...
Proszę pana, ale dziaders to nie jest starszy człowiek, tylko to jest ktoś, kto nie rozumie współczesnego świata.
Ona generalnie chyba niewiele rozumie. Ona też jest dziadersem?
Jestem dziadersem?
No na to wygląda.
To muszę sobie prostatę zbadać. To jest gdzieś tu, nie?
No gdzie prostata tutaj? Ty durna jesteś? Trochę w lewo.
Dokładnie tu, no.
W każdym razie to wasze pokolenie odpowiada za nierówności społeczne, za to, że młodych nie stać na mieszkania, za to, że żywność jest coraz droższa.
Nie, to są wasze problemy, ja sobie z tym wszystkim poradziłem. Ja sobie na działeczce wybudowałem altankę, wykopałem sobie studnię i teraz sobie hoduję ziemniaczki, fasolkę, kapibary, ja jestem samowystarczalny.
Kabanosy też pan uprawia?
Nie, kabanosy nie, ale tylko dlatego, że mi drzewko kabanosowo uschło, wiesz?
A, no to.
No, ale zaraz idę do Żabki, to se nakupię sadzonek, wiesz? Od Dudy, ale nie od Andrzeja, słuchaj. Jeszcze se kupię musztardę, bo mi tak frankfurterki obrodziły, że... Ty, Tumoku, w ogóle wiesz coś o działce?
Gościu, nawet nie wiesz, ile działek mi przeszło koło nosa.
A, jeszcze żeby mieć tańsze ogrzewanie, to se na działce zrobiłem obejście na liczniku gazu. Takie, no.
Co?
No, przy spawaniu było trochę emocji. <laughs> Ale się udało, nie?
Ciekawe, co pan zrobi, jak panu woda w studni wyschnie.
Jak co zrobię, to se ze szlaucha puszczę. Albo kupię mineralnej, co?
No i właśnie przez takie myślenie niedługo na świecie zabraknie wody. Znaczy dla pana pewnie jeszcze wystarczy, ale dla moich dzieci to już zabraknie na pewno.
To dobrze.
O, dla twoich zresztą też.
A to bardzo słabo, bo ja się ze Sebim staramy o bąbelka.
Słabo.
O.
Będę matką.
Naprawdę? Akurat wy chcecie się rozmnażać? Może jak chcesz bąbelka, to ja cię wrzucę w pokrzywy. Co? Będziesz miała całe przedszkole.
Może to jednak jeszcze przemyślicie, bo jednak dziecko to jest duża odpowiedzialność.
No. Może na początku spróbujecie wychować, nie wiem, na przykład kamień albo coś.
O, tego się nie da zepsuć.
Nie.
O, przecież kamień to nie jest dziecko.
Wie pan co, nie możemy się wtrącać.
No ale to się ma rozmnażać, człowieku.
Nie możemy się wtrącać. Może akurat okażą się odpowiedzialnymi i kompetentnymi rodzicami.
No, no, tak.
No, my będziemy kopytnymi rodzicami.
No, ty będziesz parzysto kopytna, to...
Ja będę świetną matką, bo mój Seba już teraz kupuje mi tabletki antykoncepcyjne, żebym nie miała głupich pomysłów.
Bo? Aha.
Antykoncepcja.
No, tak. A nie, to w ten sposób się starajcie. To 3 razy dziennie próbujcie nawet, nie?
Właśnie przed wyborami jadę do Sebiego, bo ta jego Karyna poszła na plac zabaw z tymi, no, dziećmi.
Co twój Seba ma rodzinę?
Nie, tylko żonę i dzieci.
Aha, no.
Na razie im o mnie nie mówi. <laughs> To ma być jakaś niespodzianka czy coś.
No, niespodzianka na 100% będzie, słuchaj.
Co?
Ty jemu też kiedyś zrób niespodziankę, wiesz?
Tak?
Umów się z Sebim u niego w domu i przyjedź 3 godziny wcześniej, dobra?
Bardzo dobry pomysł, ale się zdziwią.
Bardzo dobry. No, tylko mam prośbę, weź mnie ze sobą, ja to muszę zobaczyć.
Nagra mi pan relację na Facebooka.
No, spoko, to będzie mój pierwszy patostreaming.
Co?
Proszę pana, nie powinien się pan wtrącać, tak?
Jak człowieku się...
Może nie, to nie jest nasza sprawa, jak żyją, tak? Może akurat całej trójce taki układ pasuje.
No, na pewno pasuje Sebiemu. Cwany dzik w kilku lasach ryje ściółkę. Szkoda, że akurat wygrzebał trufla spod Czernobyla.
O kim to?
No właśnie o kim, o kim?
Proszę pana, nie powinien się pan wtrącać. To każdy żyje jak chce. Już nie ma jednego rodzaju związków, tak?
No nie ma, nie ma.
No nie ma. Świat poszedł do przodu. Ja na przykład jestem omniseksualny i żyję w związku poliamorycznym, ale mam też za sobą epizod demiseksualny z osobą interpłciową.
Kuźwa, na takiej karuzeli jeszcze nie jechałem. Stąd się chyba wzięła nazwa Diabelski Młyn.
W każdym razie, proszę pana, no, ludzie żyją jak chcą, tak? Nie, nie pana sprawa, co ludzie robią w sypialni, i w salonie, i w kuchni, i w lesie. Zresztą ile ludzi, tyle jest, proszę pana, różnych preferencji, tak?
Proszę pana, ja już nie wiem, czy ja bym wolał was, ciebie czy jej nie wpuścić na działkę. Bo w ogóle... Dla pewności, o Jezus Maria, niech się żadne z was lepiej nie rozmnaża. Bo...
Proszę pana, nie ma pan prawa nas nie wpuścić na działkę.
Ale może będę miał, jak wystartujecie, to ja też sobie wystartuję w wyborach i mnie wybiorą prezesem rodzinnych ogródków działkowych Żyzna Pustynia w Opolu. I pierwsze co zrobię, to wybuduję taki wielki płot wokół działek, żeby mi takie uchodźcy jak wy nie wchodziły. I żeby ten rudy lis się nie przedostał do środka.
A ten rudy lis już tam wszedł.
Tak? To jak? Przecież brama zamknięta, uliczkę zaspawałem, musiał wejść jakąś trzecią drogą chyba. Wjechał na dzikiej hołowni. Ta, ta, ta.
O! Co to za kapibara? Ja to bym na pana w ogóle nie głosowała.
Ja też nie.
A ja na was to w ogóle, bo wy chcecie zniszczyć wszystko to, co moje pokolenie zbudowało. Rafinerie, odpady radioaktywne, cieplutki klimat. Dzięki mnie możecie wyjść i macie ciepło, nie musicie jechać na Marorkę.
Jak ja zostanę miską Polski, to zrobię tak, żeby było dobrze.
No. Aha.
Znaczy wiesz, no żeby zostać wybranym na cokolwiek, to naprawdę musisz jeszcze mieć coś w głowie.
Ale ona ma coś w głowie.
Co?
Dużo miejsca.
Dziękuję za komplement.
O, mam dużo więcej dla ciebie takich komplementów.
Można być miłym dla damy?
Dla kogo?
Dla mnie.
Dla cię, no.
No. A tak szczerze, powiedzcie mi, mam szansę zostać miską Polski?
Tak szczerze?
O!
A ile pijanych w Opolu. <laughs>
Moja rodzina!
No, bąbelki przyjechały. Czy ty masz szansę zostać miską Polski? Tak szczerze? No to jakby autobus z innymi kandydatkami spadł z klifu do czynnego wulkanu, jury byłoby niewidome i martwe, a konkurs by odwołano, nie? No to byłabyś druga.
A kto byłby pierwszy?
Koło zapasowe z autobusu.
I ja będę idealną miską Polski.
Tak?
Bo każdy Polak ma już taką miskę w domu. Na święta zrobisz w niej sałatkę.
No.
Wieczorem umyjesz w niej nogi. A po imprezie
Co po imprezie?
A po imprezie sałatka wraca do miski.